Shit. Elo, witam wszystkich tutaj zgromadzonych z tej strony Chucken. Witam was w kolejnym nietypowym odcinku oczywiście. Wybaczcie za ubrania, które mam tutaj obok siebie, zapomniałem sprzątnąć, a ten odcinek leci bardziej tak jak na spontanie, że tak powiem. Patrzę, czy mi mikrofon ładnie łapie, bo ja mam go mniej więcej tutaj, a ja siedzę daleko od biurka, więc no, może być to troszkę bardzo dziwne. Dzisiaj w kolejnym nietypowym odcinku będę czytał komentarze oczywiście. Bo troszkę się ich nabierało, a jako że wolę odpowiadać na odcinku na niektóre te komentarze, yy, to no, jeszcze może troszkę ustawię kamerę niżej, żeby było ładniej. Nazbierało się dość dużo komentarzy, na które bym chciał, powiedzmy, że osobiście poopowiadać, bo ja, cóż, rzadko odpisuję, a może w kolejnym nietypowym odcinku zrobię coś innego niż czytanie w sumie komentarzy. Coś nowego niż czytanie Wattpada, niż... E, um, no, może nie będę wam spoilował. Kilka z moich adminów na Discordzie wie, o co mi chodzi, co będę robił. Będzie mnie chwytał duży cringe zapewne. Tak czy inaczej, względnie nie przedłużając, przejdźmy już może do, tej, do tych całych komentarzy. Ej, no, od razu mówię, że przepraszam za głos. Jeżeli mam jakoś takoś zmieniony, mam lekko zatkany nos, bo byłem na winobraniu i się trochę przeziębiłem. Ale to też moje samopoczucie jest troszkę gówniane, już nie klnąc w sumie. Będę się ograniczał z przeklinaniem i będę próbował znaleźć zamienniki. A co, może już zaczynajmy, okej? E, a, a gdzie y, zwykłe odcy? E, no, codziennie? Prócz tego, który jest teraz, e, który teraz nagrywam. Polecam zerkać na kanał. Każdy odcinek u mnie jest, powiedzmy w cudzysłowie, zwykły. Codziennie prawie. No przepraszam, że przedwczoraj nic nie było, ale byłem troszkę zjechany po wyjeździe. Zrób y, trzy randomowe y, gry. Brzmi to jak podrąbanie czegoś z zagranicznego YouTube'a. Bo cóż, jeżeli mam być szczery, to nie tak, że Markiplier to nagrywa, że eight bit Ryan to nagrywa, że jeszcze inni tam youtuberzy z zagraniczni to nagrywają. Nie wiem, czy by się też nawet przyjęło na moim kanale. Wolę nagrywać osobne jakieś gry indie, bo w sumie to się według mnie bardziej przyjmuje i lepiej mi się to wtedy montuje niż trzy gry na jednym odcinku. W sumie raz się zdarzyło, że chyba nagrałem w Garry's Modzie dwie mapy jednocześnie ze znajomymi, albo trzy mapy? Nie wiem. Już nie pamiętam. Y, dasz mapę? Dużo pytajników? Jasne, oczywiście. Podam ją w opisie, jeżeli byś chciał. T F dwa y, y, s, s, się pałę, wiem, mówi to typ, co ma nick Skaucio T F dwa, ale nie mogę zmienić X D.
Po pierwsze, e, da się zmienić nick. Musisz poszukać w opcjach YouTube'a. A po drugie, jeżeli ci się nie podoba, że nagrywam Team Fortress dwa, to tam masz drzwi. Proszę. Droga wolna. I no, jeżeli wolisz oglądać inne filmy aniżeli Team Fortress dwa, no to po co oglądasz u mnie Team Fortress dwa? Skoro ci się ta gra nie podoba? Nie rozumiem tego. Ja tak krzyczę, jak widzę swoją twarz z rana w lustrze. Change my mind. Ej, ej, ale proszę mnie tu nie mieć złego y, mniemania o sobie. Halo, nie wolno tak. Może ja i też jestem... No, ale nie, nie pozwalam mieć tutaj złego mniemania o sobie. Każdy na swój sposób jest piękny, jak mi to ktoś mówił dawno temu. I radzę się tym kierować.
Czyżby ktoś wysłał Elevenowi grę?
Czasami się zdarza, że znajomy kupi znajomemu grę, co w tym dziwnego. Była okazja, kupiłem i dałem, bo szczerze ja nie lubię takich gier. Jestem zbyt pussy i w coś takiego zagrać. No gdyby ta gra miała multiplayer, to może bym się bardziej skusił? No.
Kurde, witam X D.
A no witam.
Chucken, zauważyłeś, że nie mówisz na swoich odcinkach zostawcie łapkę w górę oraz suba?
No bo nie muszę, no bo tego też nie żądam. E, no jak chcecie zostawić łapkę, to zostawcie. Jak chcecie zasubskrybować, to zos- zasubskrybujcie. Ja was do niczego nie zmuszam. Taki już jestem w sumie.
Twoje odcinki są y, tak nudne, że uśpiły mi Remka.
No to po co mu dosypywałeś y, tabletek nasennych do picia? Tłumacz się, Skinner, bo w sumie ty to zrobiłeś, nie ja.
Plz, nagrywaj więcej horror mapek, uwielbiam je, plz!
Problem... Ha, go roz... Problem Garry's Moda jest taki, z horror mapkami oczywiście, że samemu mi się troszkę tak słabo to nagrywa, że tak powiem. Zawsze nagrywam horror mapki albo adventure mapki typu Intelligence Delivery, jak nagrywałem to z Rokim, albo tamto z jumpscarami, co nagrywałem z chłopakami, z Maxem i Admirosem. To nagrywam jedynie z ekipą, bo samemu nagrywa mi się to tak trochę mech. I lepiej mi się to nagrywa, jak mam z kim o kimkolwiek, o czymkolwiek gadać. No i o kimkolwiek też mogę też tam gadać z ekipą. W sumie takie odcinki mi się najlepiej nagrywa, bo ja nigdy nie byłem przyzwyczajony do nagrywania odcinków sam. Ale powolutku to zmieniam. Powolutku jakoś to zmieniam, próbuję się, staram się nagrywać y, jakieś tam różne odcinki sam. Typu Team Fortress, typu y, Garry's Mod Workshop, typu gry indie i różne takie tam.
Tak.
Chucken, dawaj specjal ze wszystkimi widzami na Gmodzie.
Jeżeli chodzi o ten special na pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, to już mam pomysł, tylko muszę go zrealizować. I to będzie jako prawdopodobnie kolejny nietypowy odcinek, który będzie nietypowy, inny od tych, które są aktualnie. To nie będzie czytanie komentarzy oczywiście, to będzie co innego. Eee... Nagrywam. Prawdopodobnie ten odcinek pojawi się za tydzień albo za dwa tygodnie w weekend. Nie wiem, jak się wyrobię z czasem oczywiście. Zobaczy się, bo prawdopodobnie po P G A będę miał o wiele, wiele mniej czasu. Ale jakoś będę próbował to wszystko złączyć z sobą. W sumie nie, to jeszcze we wrześniu wejdzie ten special cały, więc tylko patrzcie na kanał. Pojawi się. Do dwóch tygodni. Obiecuję. Tylko mam nadzieję, że nie zapomnę.
Chcę więcej czytania kom.
Proszę bardzo. Oto kolejny odcinek z czytania komentarzy, jak mówiłem na początku.
Czy to takie położenie kamery albo coś, czy ta półka jest krzywo? Ta, na której jest ten, jest ziele, creeper i tak dalej. Innej nie widzę, no ale...
Chodzi ci chyba o to, nie? To chyba było ustawienie kamery, bo i w sumie też widzę, że jest lekko krzywa, bo w sumie ten stojak, na którym stoi teraz moja kamerka, jest też trochę krzywa. Trochę stojak jest krzywa, tak, bardzo fajnie Chucken odmiana. Ten stojak, na którym stoi ta kamerka, jest krzywy, troszkę. Mm, muszę dokręcić nóżki, bo mi się znowu odkręcają. Ale nie, nie jest krzywa, wisi równo, wszystko się na tym trzyma. Już od trzech lat chyba?
Kurde, a już myślałem, że znajdę youtubera, który ma nogi.
E, bo prawda w sumie jest taka, że większość youtuberów, którzy nagrywają gry na kanał albo takie odcinki jak ja teraz, wypożyczają nogi, by wyjść na zewnątrz, bo w sumie my w trzech, trzy czwarte czasu nie potrzebujemy własnych nóg, żeby się poruszać. Wystarczy nam krzesło z kółkiem oraz przynajmniej laska, którą możemy się, no, poruszać. No, a tak naprawdę to proszę, moje nogi. Happy?
A gówno, tutaj idziemy znowu.
Oh shit. Here we go again.
Ja chcę fnafy, kurwa, gnojki. I kurwa, dawaj Chucken.
Nagram FNAFa, jak będzie może coś nowego. Albo jak będę miał szansę z chłopakami coś w Garry's Modzie. Podobno do V R-a mają wejść nowości. Tak więc czekam. No.
Kto ci robi miniaturki, bo są zajebiste.
No.
Ja, w stu procentach w sumie. Przesiaduję nad nimi dość długo, jeżeli mam jakiś pomysł, albo krótko, jeżeli pomysł jest prost, prosty i fajny. Na przykład jak w budowaniu mojego domu to jest prosta miniaturka, zrobiona gdzieś tak w piętnaście minut, albo na przykład tutaj miniaturka do Team Fortress dwa, dawnego dość odcinka, który robiłem. Troszkę przesiedziałem, bo musiałem zrobić e, tą pozę całą tej postaci w Source Filmmakerze, ale różnie to, wy-, roż-, różnie to bywa. Czasami podbieram pomysł od kogoś na YouTubie, czasami na pomysł wpadam sam. Bo w sumie tak już bywa. No.
Cześć, Eleven!
Hubert. Kiedy kolejny update do S C P S L? Bo czekam. No halo, kiedy będzie? Czekamy dość długo. Może dodasz e, miotacz płomieni czy coś? He?
Drugi Eleven, e, aha, i kiedy Undertale?
Ja się zastanawiam nad jedną rzeczą. Jakim cudem wy widzicie we mnie Elevena? Bo ja nie wiem. Nie mam okularów, nie mam jego tła. Może zachowanie jest troszeczkę minimalnie podobne? Niektóre gry, które on nagrał, też są na moim kanale. Ale jeżeli mam być szczery, to jesteśmy dwiema różnymi postaciami, dwiema różnymi osobami, które różnią się charakterem.
Chcemy A S M R!
An? Nie. Just no. Żadnego kolejnego A S M R. To była duża, ale to duża tragedia, którą stworzyłem i duży mój błąd, który stworzyłem na kanał. Nigdy więcej tego nie powtórzę. Nie mam zamiaru. No chyba, że ktoś mnie czymś przekupi.
Yy, a którego maja skończyłeś te dwadzieścia dwa lata?
dwudziestego siódmego. Czuję się staro. Dorosłe życie ssie.
Przymulone oglądanką nowego filmu na tym kanale, gdy nie masz co robić.
A no, trzy czwarte wszystkiego mojego tutaj to jest ten... To jestem ja. Przymulony ja. W większości. Teraz wypiłem dużo herbaty, jestem trochę pobudzony. Bo w sumie pomaga, herbata pomaga na gardło oraz pomaga ze samopoczuciem. Dobra, to by było na tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. I mam nadzieję, że nie będzie dość krótki. No w sumie jest troszkę taki nowy, siedzę se na sofie i gadam do was. Tego, no to widzimy się w kolejnym. A ja prawdopodobnie
Pójdę teraz zmontować ten odcinek i będę go chciał dzisiaj jeszcze wrzucić, o ile zdążę, bo już jest w pół do szóstej. No. Tak czy inaczej, z wami był Chucken, trzymajcie się. Do następnego, mam nadzieję, że podobało wam się czytanie komentarzy.
I piszcie ich więcej pod filmami, bo wtedy będę miał więcej do czytania. To jest moja mała prośba do was.